Siemano widzowie, strzelcie konkretną łapę w górę, bo ostatnio nie było filmu, wiadomo, miałem dużo pracy, ale dzisiaj y, przeanalizujemy na szybko to, co będzie w najnowszym evencie kolekcjonerskim, czyli Beast of Prey, który teraz nadchodzi. Mamy już trailer i na szybko możemy teraz y, przeanalizować to, co tu mamy. Widzieliśmy to na streamie, bo ostatnio znowu zacząłem streamować. No ale zobaczcie teraz, mamy teraz skiny, to jest bodajże Horizon, yy, tak jak yy, no to patrzę, tu mamy kolejno Octane'a, Pathfindera i Mirage'a.
The call of the wild
Pathfinder trochę wygląda jak ten skin z szóstego sezonu, który był e, kiedyś, jeśli dobrze pamiętacie. Mirage wygląda trochę jak e, Ant-Man, tak mi się przynajmniej, nie wiem, kojarzy troszeczkę przez tą maskę, nie wiem dlaczego i może przez całą tą kolorystykę, wiadomo, jest bardziej takim kowbojem. No i tutaj mamy takiego Octane'a. Mam wrażenie, jakbym widział kiedyś ten skin, ale wiadomo, że to jest nowa wersja tego modelu skina, tej skórki. No i wygląda na pewno ciekawie, troszeczkę pstrokaty, myślę, że będzie łatwo go można zespotować, ale tu fajne ma takie akcenty, przypomina mi mocno trochę Bloodhound z Youngblood, jej skina, który wyszedł w czwartym sezonie, a dokładnie w jego połowie.
dictates. You can run,
I następnie, słuchajcie, jak zobaczymy, mamy tutaj Lobę. Loba fajnie wygląda tutaj, jest taki cyberpunkowy skin. Tak się on prezentuje.
but you can never escape.
I lecimy dalej. Tutaj mamy właśnie Horizon, Loba się teleportuje i zaraz zobaczymy, co ciekawego Loba też przedstawiła.
You are either predator
Mamy Collection Event Beast of Prey.
or prey.
E, tu mamy jeszcze Lifeline, co można e, też ciekawie dostrzec i to chyba jest Rampart tutaj albo Fuse. Chyba Fuse. Tutaj w tym przypadku to jest chyba Fuse. No i dobra, teraz chyba najważniejsza rzecz w całym tym evencie, czyli tryb Gun Run, który będzie limitowany, czyli bieganie z pistoletami, czy bieg z pistoletami, czy z broniami bardziej, tak byśmy określili, ale to jest nic innego jak klasyczny gun game, który znamy chociażby, nie wiem, z Battlefieldów i chyba bodaj z Call of Duty i innych różnych strzelanek. Co można zobaczyć ciekawego, zanim przejdziemy dalej? Zwróćcie uwagę na to, co to jest za spot. Okej, jest to miasto czaszek, ale to jest miasto czaszek z pierwszych sezonów e, przed e, rozwaleniem go w piątym sezonie. Jak możecie zauważyć, jest tutaj troszeczkę innych e, takich parę elementów. Tu w ogóle nie możemy dostrzec The Cage'a, który normalnie był. Podejrzewam, że to jest po prostu skopiowana mapa, a dokładnie część mapy z pierwszych sezonów. I zobaczcie, tutaj mamy te heksagony takie, które były kiedyś w Titanfallu po lewej i prawej stronie. Coś, co jest naprawdę mega ciekawe i to będzie wyróżniało trochę ten y, tryb, czyli mamy taką po prostu arenę i to jest arena dedykowana dla tego trybu, czyli Gun Run, który będzie też powracał e, tak jak tryb podboju, nazwijmy to, e, bodajże dominacji, już nie pamiętam, jak to się autentycznie nazywa.
Violence for science.
No i dobra, co mamy tutaj ciekawego?
Time to
E, m, mamy informację o tym, że będą bitwy na cztery składy, czyli mm, Coś w sumie wyjątkowego, no bo zwykle to albo były, nie wiem, tak jak dominacja, że było ileś tam na ileś osób, czyli dziewięć kontra dziewięć, albo areny, czyli trzy na trzy, no i klasyczny Battle Royale, a tutaj po raz pierwszy będzie nieco inaczej, no bo będą cztery właśnie składy, czyli dwanaście osób na mapie łącznie, no czyli troszeczkę Team Deathmatch, można by było powiedzieć.
introduce a To my research.
No i co jest jeszcze ciekawego, że mamy Ever-Changing Arsenal, czyli e, bronie będą się zmieniały, czyli będziemy mieli bronie, z każdej broni będziemy musieli zrobić killa i każdy kill będzie dawał nam postęp. E, no i zaraz zobaczycie też dosyć ciekawą rzecz.
Up, up, up we go.
Mamy tutaj dwadzieścia pięć Weapon Path to Victory, czyli dwadzieścia pięć broni, albo chodzi raczej, że dwadzieścia pięć segmentów. Tak, tak mogę podejrzewać, że musimy zrobić, zrobić po prostu dwadzieścia pięć fragów, żeby wygrać. Czyli musimy przejść przez wszystkie segmenty broni, które zostaną dodane do nas, czy dostaniemy je po prostu w momencie, kiedy e, będziemy po prostu pokona-, po-, pokonywać wrogów. Mm, I teraz zobaczcie, co tu się stało. Jak możecie zauważyć, wyjął, e, wyjęła w sumie Horizon nóż. Jak możecie zobaczyć, to nie jest Heirloom Horizon. Zobaczcie, co teraz się stanie. Rzuca w Miraża, który tam sobie przebiegał, no i mamy Knife Kill wins the match, czyli e, ostatnią bronią, która mm, jest w naszym arsenale, czyli to będzie ten dwudziesty piąty mm, poziom, czyli dwudziesta piąta pozycja broni, mm, e, to jest nóż, którym będzie trzeba rzucić i jeśli kogoś nim e, e, zabijemy, no to wygrywamy wtedy mecz, co jest, uważam, naprawdę fajnym e, pomysłem na rozgrywkę. W sensie, wiadomo, to jest gun game klasyczny, który znamy dotychczas. No i jak możecie zauważyć, mamy Kings Canyon Skull Town, czyli to jest ta pierwsza forma kanionu, nie ta z e, aktualnego sezonu, em, przerobiona, gdzie jest ta pomalowana czacha i nie ma tych wieżowców, czyli wracamy do, troszeczkę do korzeni. Tam możemy Gauntlet Octane'a zobaczyć i tu takie są sztyce, takie wieże. Ich normalnie nie było kiedyś, e, przynajmniej nie kojarzę. Mm, albo może to są te wieże, które są tam gdzieś przy tych y, mm, posach różnych, ale wątpię, mają pewnie jakąś funkcję. Nie, jeszcze nie wiem, zobaczymy to oficjalnie. Do tego możecie zauważyć, że mamy fragment East, czyli no gramy na Kapitolu, ale w tym po sezonie czwartym, czyli a dokładnie w szóstym, bo pociągi już nie jeżdżą. E, no to troszeczkę słabo, chciałbym zobaczyć w sumie mm, pierwsze części Kapitolu, tak szczerze mówiąc, no wiadomo, będzie ona e, na tryb świąteczny, na event świąteczny, ale no niestety, no jest jak jest. No nie będę narzekał, okej, fajnie, że coś takiego zostało dodane, ale jak już wracamy tak do starego kanionu, to można by było tutaj mm, w sumie zrobić to samo, czyli wprowadzić możliwość e, zagrania na starych wersjach map. No ale tak się nie stało, więc będzie trzeba czekać do świąt.
There's a certain elegance to combat. I'll show you.
No tutaj te skiny też już widzieliśmy. Tu mamy Rampart, to jest akurat ciekawy skin, też tak mocno nawiązuje do Youngblood Bladki, gdzie też mała, miała takie mm, akcenty po prostu, jak wyszły jej tam historie z od ludzi, akurat do Bloodhound. No bo bardzo podobny skin, fajny do Rampart, naprawdę podoba mi się coś takiego, no powiedzmy wyjątkowego, jeśli ktoś lubi takie klimaty, właśnie taki, nie wiem, bestii <laughs> nazwijmy to. I tu jest jeszcze raz Lifeline w nieco lepszym wydaniu.
Enemy down. Hostile close. Breathe easy. This is just how it is.
I tu jest jeszcze ważna rzecz, mamy Reward Track, czyli to są, rozumiem, darmowe skiny, które będą w zadaniach pewnie za trzy tysiące albo pięć tysięcy e, punktów, e, czy tam ticketów e, podczas wbijania mm, w każdym tygodniu e, gry. Jeśli tutaj mamy trzy nagrody, to ciekawe, czy to będzie e, właśnie na trzy tygodnie, czy na dwa tygodnie, że pierwszego tygodnia będzie do wbicia ten skin do Flatline'a, a drugiego tygodnia na przykład ten skin do Vantage, a tutaj jeszcze będzie to jest albo Krypto, albo Octane, ciężko mi powiedzieć. Taka zawieszka do broni, czy to też będzie nagrodą główną za któryś, na przykład trzeci tydzień. Tego ciężko mi powiedzieć, może będzie tak, że zawieszka będzie gdzieś tam w połowie, ale może ten event się przeciągnie na trzy tygodnie, w co wątpię, bo zwykle tygo- eventy trwają dwa tygodnie, więc no, wiecie jak jest. I teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, bo to jest naprawdę mega.
I don't settle. I'm not made that way.
Mamy Lobę, jak możecie usłyszeć. Już wiecie, o co chodzi. Mamy heirloom do Loby, tak się on prezentuje. Jest fajny, jest śliczny, czyli rzeczywiście mamy wachlarz.
Now for the best
A tak się prezentuje ten skin. Naprawdę, wygląda miodnie i heirloom też wygląda spoko, ale będą również drogie.
part.
To jest mniej spoko.
Looting your corpse.
Tak się prezentuje ten event.
Apex
I to jest jedna z animacji, gdzie ma wyciągnięty kręgosłup Revenanta wraz z jego czachą. To na pewno będzie animacja tak jak chociażby Caustic ma ten swój e, kubeczek z kawą, albo jeszcze był Valkyria, gdzie je sobie ramen na przykład. No to to będzie ta taka e, unikatowa animacja w przypadku posiadania tego heirlooma, jak dopadła finalnie Revenanta, to czy wiecie, no po prostu animacja, nawiązanie do jej historii, no bo wie, wiecie jak było.
Predator. I'm beauty and beast.
Event naprawdę ciekawy, mam nadzieję, że nie znudzi nam się po dwóch dniach, bo mam wrażenie, że ostatnio eventy są takie, że okej, dodajemy coś, żeby było, ale nie zmienia to faktu, że wiecie, że one są po prostu potem nudne. Nowy tryb zapowiada się ciekawie, fajnie jakby była rotacja tych trybów, bo no okej, są limitowane, ja rozumiem po części, dlaczego one są limitowane, chodzi o to, żeby nie nudziły się tak szybko, ale chciałbym zobaczyć kiedyś te tryby na nieco dłużej. Może kiedyś się tego do, doczekamy. Dzięki wielkie za obejrzenie całej tej analizy i widzimy się w kolejnym odcinku, bo wracamy, dlatego strzelcie łapę w górę i siema!